Siemaneczko bardzo serdecznie. Z tej strony Nikobart, wasz ulubiony youtuber. A dzisiaj lecimy sobie z drugą częścią całego mojego dnia. Tak sobie powiedziałem, że fajnie byłoby, jakby ten. Jak chcecie zobaczyć podziękowanie, to teraz macie link do tego odcinka. No. A ja dzisiaj będziemy robić sobie, nie ja, tylko będę sobie nagrywał ja. Cały mój dzień. Cały mój dzień yy, po prostu ten, taki jak był wcześniej w pierwsza część. Więc subskrybujcie paluszką, zostać talerz, że czerwony zawiesi szary. Zostawcie dzwon, zostawcie lajka. A ja co? Fajowsko, fajowsko. Zarobiście. Bo ja sobie do szkoły. Jest czwartek. Dla mnie czwartek, dla was sobota, nie wiem, który dzień. Nie wiem, chuj wie. Miesza z tym. No po prostu jest kolejny dzień daily i tyle. Dla mnie jest czwartek. Ja nie wiem, kiedy to widzicie, więc nie wiem. Bo nagrywam na zapas. Pewno będziecie to widzieć wy. Uwaga, uwaga. W piątek będziecie to widzieć chyba raczej. Czyli za nie jutro. Ała, jak żebym sobie strzelił w łeb. Fuck. Kurde, muszę się obciąć. Więc no. No, więc lecimy sobie tak o. Teraz. Trochę nudny vlog. Nie powiem, że nie. E, tak chodzi sobie. Tak o to chodzi, a nie o tak sobie chodzi. Kurwa.
Wpada się na gamingowy kanał, bo po prostu fajnie jest. Będę tam chciał nadrobić odcinkami. jedenaście odcinków mogę wrzucić. Jak wam się będzie chciało, napiszę tu w komentarz. Jak zobaczę, że tam się podniósł po prostu prog łapkowy i tak dalej. No fajnie, jak sobie nie zapomnę, to teraz macie tutaj ile mam nowych subskrybentów od rozpoczęcia jakby daily, czy coś w tym stylu. Zarobiście jest. Kurde, para leci, ja bym palił, ale nie. To nie dla mnie, proszę państwa. Pierwsza część. Yy, nie wiem jak poszła, bo jeszcze... Znaczy ona jest już wrzucona. Po prostu jeszcze nie patrzyłem. Ale zawsze. No. Dobra. Ja lecę. Dzisiaj trochę jeszcze mam do nagrania. Zapas, ale ten odcinek się jeszcze nie kończy. Dla mnie się kończy jakby jego część. No, kurwa, komar mi usiadł na ręce i mnie ten. Teraz boli. Dobra, to ja się z wami żegnam na razie. Do następnego. Cześć.
No i przyjeżdża do niego nauczycielka, bardzo mądro babka, to znaczy tego, yy, z Łękawy tam. Nie z Łękawy, tylko tu Morcinkowic mała, Morcinkowic.
Aha. Aha.
Kurwa, jak ją zachlali, kurwa, wiesz co wyprawiała, rany boskie.
Hehe.
Tańczyła im na stole.
Jest.
Ta, do rosołu była. <laughs>
Dobra była.
Do rosołu.
No, rosoły.
Kurwa, co tam wyprawiał. Kurwa, psa zabił i usmażyli go tam u niego, nie?
No.
Tak środku mieszkał na samym dole, koło mnie, tylko na środku tam.
Aha.
Miał M trzy tak jakby, no, bo my mieli M cztery, to my mieli pokój mięsa, on miał ślepo kuchnię i tak dalej.
No, no.
No. Kurwa, na cały plac to pachniał.
<laughs>
No, jak słowo daje. Zachwycali się ludzie, tak pachniało. Tym psim, tą psiną.
No, przedtem tego.
A, a na, na tym, na końcu tam kostki nie zostało. Wszystko zjedli.
No tak.
Tam bywale co dzień.
No.
Dopóki się nie pochlali. Jak się pochlali, no to spali, był spokój. Trzy cztery godziny, trzy pięć.
Tak.
I od nowa.
No,
Słuchać.
na polu stoi na tym deszczu.
E, wyszli teraz chyba.
To już będzie koniec tego vloga. Niestety. Ale cóż, jak i tak nie będę robił nic innego. Jeszcze tylko kosze. Tam oto ustawię. To będzie koniec aktywności na mój dzień. Potem już tylko jakieś tam przyjemności, ale co będę wam pokazywał. O. No. Też nie mam czasu, bo muszę film wrzucić. Ten właśnie. Bo się okazało, że nie mam tego. Kurwa, właś. Dobra. Weszło. Więc ja wam dziękuję. Subskrybujcie kanał, jak już mówiłem wcześniej. A ja lecę do domu nagrywać dla was odcinki. A wpadajcie do gamingowy zaraz link w opisie, bo dostaniecie serię odcinków, zobaczycie. Jak będziecie na odcineczku pierwszym gamingowym dzisiaj. Więc cześć.